Wicemarszałek województwa zachodniopomorskiego podpisał dziś tysięczną umowę na dofinansowanie inwestycji w ramach działania Wdrażanie lokalnych strategii rozwoju. Beneficjentem jest gmina Będzino.
Oj, będzie się działo w tym domu ludowym, widzę, w Będzinie.
Jeszcze w tym roku w gminie Będzino powstaną plac zabaw i dom ludowy. Wójt podpisał dziś umowy na łączną kwotę prawie 500 tysięcy złotych.
Macie olbrzymią w sobie taką inicjatywę i możliwości i kreujecie i te pieniądze, które skierowane są właśnie z programu rozwoju obszarów wiejskich, są rzeczywiście dobrze i skutecznie wykorzystane. To świadczy dobrze o gospodarzu.
Zarówno wójt, jak i mieszkańcy najbardziej cieszą się z umowy na dofinansowanie budowy Domu Ludowego w Mścicach, bo ta inwestycja nie będzie tylko miejscem spotkań zespołów wiejskich czy kół gospodyń. Obiekt stanie się dużym centrum kultury. Znajdzie się w nim sala ze sceną, biblioteka z czytelnią, zaplecze kuchenne. Koszt budowy to 1 200 000 złotych. Kwota dofinansowania to prawie 500 000 złotych.
Mścice jest największą miejscowością naszej gminy, ale pustynią kulturalną. Wszystko w Mścicach prawie że jest, są dobre drogi, jest kanalizacja, jest woda, jest dobre połączenie, jest pięknie działająca szkoła, a ludzie nie mają się, jest działająca straż pożarna, o czym zespół dzisiaj śpiewał, że wszystko mamy oprócz takiego miejsca do spotkań.
Jesteśmy tak troszeczkę zapraszane do remizy Straży Pożarnej w Mścicach i tam odbywają się raz w tygodniu nasze próby. Także bardzo się cieszymy, że dzisiaj zostanie podpisana umowa na ten dom ludowy, który będzie prawdopodobnie już oddany w tym roku.
Dom Ludowy faktycznie zostanie otwarty jeszcze w tym roku. Także w 2014 powstanie plac zabaw w Strzeżenicy.
Nie ma takiego miejsca w Strzeżenicy, gdzie by dzieci mogły się spotkać, żeby mamy z wózkami przyjechały, spotkały się. Takiego miejsca też integracji spotkań mieszkańców.
Trzecia umowa dotyczyła dofinansowania cyklu imprez, które odbyły się w zeszłym roku na terenie gminy. Na ten cel Będzino dostało ponad 15 tysięcy złotych. Jak mówił wicemarszałek, środki unijne w województwie są dobrze wykorzystywane, ale okres rozliczeniowy jeszcze się nie skończył, pieniądze również jeszcze są, więc warto o nie powalczyć.
Innej dziewczynie miły jest.